Cześć! Mam na imię Monika i razem z kilkudziesięcioma innymi osobami rozproszonymi po całej Polsce współtworzę kampanię RoślinnieJemy. W ramach naszej kampanii staramy się współpracować z restauracjami, sieciami handlowymi i producentami żywności, abyście mogli coraz częściej sięgać po zdrowe, roślinne posiłki dostępne wszędzie, w każdym sklepie, w każdej restauracji, w każdej studenckiej kantynie. Doskonale wiemy, że przechodzenie na odżywianie w bardziej roślinny sposób może być dla niektórych dużym wyzwaniem. Ale już teraz polscy producenci żywności wychodzą naprzeciw potrzebom takich osób i pozwalają nam kupić gotowe roślinne posiłki. Pierogi, zupy, kotlety, burgery. Uwierzcie mi, jest w czym wybierać. Zobacz, w maju tego roku udało nam się stworzyć naszą pierwszą outdoorową kampanię. Specjalnie dla Was przygotowaliśmy nasz autorski przewodnik zakupowy po wiodących sieciach handlowych w całej Polsce. Na roślinniejemy kropka org ukośnik zakupy znajdziecie podpowiedzi, za jakimi produktami możecie już teraz rozglądać się w Biedronce, Tesco, Lidlu, Auchan czy Carrefourze. Przede wszystkim pamiętaj, że możesz jeść rośliny bez spiny. Nie musisz się od razu określać weganinem czy wegetarianinem, aby sięgać coraz częściej po roślinne posiłki.